Bonjour, z tej strony Francuska Literka, a Ty słuchasz podcastu Francuski w Dialogach, w którym wyjaśniam wymowę, gramatykę i codzienne zwroty. Zapraszam do słuchania. Bonne écoute! Bonjour, witam Was w pierwszym podcaście, który będzie od razu miał zarówno audio, jak i wideo. Cieszę się, że mogę dla Was nagrywać. To będzie już trzydziesty drugi odcinek podcastu Francuski w Dialogach. Zapraszam. On sera en retard.
T'inquiète, de toute façon, il y aura des publicités.
C'est Emma. Allô?
T'es où? Le film commence dans une minute. On t'attend près de la billetterie.
Je suis désolée, il y avait un énorme bouchon. J'arrive. Et de toute façon, il y a des pubs, donc ça va, on va rien rater.
Tu es en voiture?
Oui, je t'expliquerai après.
Mais c'est toi qui conduis?
Non, non, c'est Lucas. Sinon, on serait déjà mort. Tu vois une place libre quelque part?
Ben non, en fait, c'est toujours plein ici, tu le sais bien.
Et au pire, on va se garer plus loin. C'est vert, chérie. Et change de voie.
Del, laisse-moi conduire tranquillement, s'il te plaît.
T'as raison, désolée. Allô, M? Tu es toujours là?
Vous êtes où exactement?
On passe devant la gare. Selon Google, euh, dans trois minutes, on est là.
Ajoute encore dix minutes pour trouver une place de parking.
Non, ça va, ne sois pas aussi pessimiste. Nous y sommes presque.
Regarde déjà pour le parking.
Oui. Oh, chérie, là. C'est bon, on a une place.
C'est où?
Je sais pas comment s'appelle cette rue. C'est euh, celle parallèle au, au quai Jean Moulin.
Rue Gentil.
Rue Gentil.
Ah, d'accord.
On se gare, on sort et on est sur place dans une minute.
À tout de suite.
Oui, à très vite. Bonjour encore une fois. Dziś skupimy się na słownictwie wokół jazdy samochodem. Zacznijmy od circulation en ville, czyli ruchu pojazdów w mieście. On peut parler des zones de circulation restreintes ou limitées. Quand le trafic est trop important, kiedy ruch jest zbyt duży, zbyt znaczący, il y a des embouteillages. Quand le trafic est trop important ou trop important, sans liaison, il y a des embouteillages. Dans le langage familier, on dit des bouchons. Comme en polonais. C'est le même mot pour décrire ce qui remplit le bout d'une bouteille de vin. Un bouchon to korek. Zarówno ten na drodze, jak i w butelce. Z tym, że po francusku un bouchon to jest właśnie langage familier, a langage courant, czyli język codzienny, embouteillage.
Tego właśnie słowa, bouchon, użyła Del, tłumacząc swoje spóźnienie. Il y avait un énorme bouchon. Był olbrzymi korek. Na co Emma się dziwi i pyta przyjaciółki, czy ta jest w samochodzie. Jak to powiedzieć po francusku? Jakiego przyimka użyć? Mamy właściwie do wyboru en oraz dans. En voiture stosujemy głównie do wskazania sposobu poruszania się. Na przykład j'y vais en voiture. Jadę tam samochodem. Je suis en voiture. Nasze polskie jestem samochodem. Jeśli chcemy podkreślić, że jesteśmy w aucie, wewnątrz pojazdu, sięgniemy po dans. Je suis dans la voiture. Je suis dans la voiture sur l'autoroute. Il y a trop de bruit et le réseau n'est pas parfait. Je te rappelle plus tard. Je suis dans la voiture sur l'autoroute. Il y a trop de bruit et le réseau n'est pas parfait. Je te rappelle plus tard. Delphine potwierdza, że jest w aucie, na co Emma dopytuje, czy to ona prowadzi. Prowadzić pojazd lub firmę to conduire. On peut conduire le bus, le tram, la voiture. Co ciekawe, conduire to też zaprowadzić kogoś gdzieś. Na przykład mama, która prowadzi czy też zaprowadza swoje dziecko do lekarza, to une maman qui conduit son enfant chez le médecin. Conduire to też prowadzić w sensie doprowadzenia do czegoś. Na przykład ses choix l'ont conduit vers cette situation. Uwaga! Jeśli mówimy natomiast o prowadzeniu jakiegoś wystąpienia czy szkolenia, użyjemy już innego czasownika. Nie conduire, a mener. Mener une formation to niemalże expression fixe. Demain, je mène une formation de couture. Mais c'est toi qui conduis? Non, non, c'est Lucas. Sinon, on serait déjà mort. Tu vois une place libre quelque part? Kolejne ważne dla nas dzisiaj słowa to une place oraz quelque part. Une place to miejsce. Ale czym to się różni od un lieu albo un endroit? Une place to takie wydzielone, raczej niewielkie miejsce. Wolne miejsce w teatrze czy kinie, miejsce w restauracji, miejsce na parkingu, miejsce w kącie pokoju oraz oczywiście place w miastach, które właśnie powodują całe to zamieszanie. Oraz oczywiście angielskie the place też nie pomaga. W każdym razie une place to jakaś zazwyczaj niewielka przestrzeń przeznaczona do bycia zagospodarowaną, zajętą. Une place au théâtre, une place au restaurant, une place dans une chambre.
Cette place est libre? Możemy się w ten sposób upewnić, zanim zajmiemy miejsce obok kogoś w barze czy w autobusie. Cette place est libre? Tutaj synonimem może być też un siège, siedzenie, siedzisko. Un siège. Désolé, nous n'avons plus de place pour le spectacle de ce soir. Przykro mi, nie mamy już miejsc na wieczorny spektakl. C'est clair? W takim razie wyjaśnijmy sobie jeszcze lieu i endroit. Lieu. Lieu. Un lieu to miejsce w przestrzeni i używamy go, kiedy chcemy wskazać na nasz użytek z danego miejsca albo odnosząc się do konkretnego zdarzenia. Stąd wyrażenie avoir lieu. Mamy dokładnie to samo po polsku. Mieć miejsce. La conférence aura lieu en mars. Mon adresse commerciale est le lieu d'exécution de mes services. Miejsce zbrodni? Un lieu de crime. Bo zbrodnia jest zdarzeniem. A miejsce pracy? Lieu de travail, brawo. Więc lieu możecie sobie skojarzyć, że to będzie zawsze w kontekście mówienia o miejscu, z którego robimy jakiś użytek i najczęściej w nawiązaniu do jakiegoś zdarzenia, wydarzenia. Wszystkie te przykłady, które dzisiaj podaję w tym podcaście, znajdziecie oczywiście na blogu, bo do każdego odcinka przypominam, że są dedykowane wpisy i w ramach tych wpisów znajdziecie właśnie takie przydatne, dodatkowe notatki. Endroit. Un endroit używamy, kiedy odnosimy się znowu do miejsca, ale takiego, które przynależy do jakiegoś większego zbioru, albo mówiąc o jakoś jasno ograniczonej przestrzeni. Kiedy będziemy chcieli ocenić jakieś miejsce, w którym spędziliśmy wakacje, na przykład wynajęty mały domek w lesie, możemy więc powiedzieć C'était un endroit merveilleux, au milieu de la forêt. C'était un endroit merveilleux, au milieu de la forêt. Je cherche un endroit calme où m'installer. Szukam jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie mogłabym usiąść. Je cherche un endroit calme où m'installer. Usiąść albo tak naprawdę się wprowadzić, zacząć żyć, bo s'installer też może oznaczać, um, s'installer quelque part, to też może oznaczać nie tylko się gdzieś tam y, rozsiąść, ale też właśnie y, rozpocząć swoje życie, zapuścić korzenie gdzieś. On peut se retrouver tous à un endroit? Czy możemy wszyscy spotkać się w jednym miejscu? Mam nadzieję, że teraz użycie słówek une place, un lieu et un endroit będzie dla Was dużo czytelniejsze.
Lecimy dalej i proponuję Wam odświeżyć sobie podstawy, jeśli chodzi o mówienie o jeździe samochodem i w ogóle poruszaniem się w przestrzeni. Iść prosto, czy też jechać, płynąć prosto, jak to powiemy? Aller tout droit, aller tout droit. Skręcić. Tourner. Skręcić w lewo. Tourner à gauche. Skręcić w prawo. Tourner à droite. Zjechać trzecim zjazdem, na przykład z ronda. Prendre la troisième sortie. Super, to teraz level wyżej. Zawrócić. Faire demi-tour. Tutaj pamiętajcie o myślniku w zapisie między demi i tour. Faire demi-tour. Wyprzedzić. Doubler. Przejechać, przechodzić obok czegoś. Passer devant, ewentualnie à côté de. Zaparkować. Se garer, czyli tak jakby zaparkować się, albo po prostu garer, na przykład une voiture. J'ai garé ma voiture à un kilomètre de chez toi. Jak mówić o przemieszczaniu się? Podam Wam dużo rzeczowników, ale najpierw czasownik przemieszczać się, czyli se déplacer. Se déplacer. Elle se déplace en direction du sud à grande vitesse. Jak już padło określenie na południe, le sud, to może warto odświeżyć sobie tak zwane points cardinaux. Opowiadam o nich w trzecim odcinku podcastu. No dobrze, rzeczowniki. Mamy oczywiście le parking. Francuzi wymawiają to słowo, zobaczcie, w taki dziwny sposób bez końcowego G. Chociaż niektórzy to G wypowiedzą bardziej mm, wiernie y, angielskiej wymowie. Światła sygnalizacji możemy określić natomiast na trzy sposoby. Tak jak trzy światła. W sumie opcji jest jeszcze więcej, ale te trzy są najczęstsze. Feu de circulation, feu de signalisation, feu tricolore.
I tutaj różnica, jeśli chodzi o mm, polskie użycie tego zwrotu, a francuskie, to w języku francuskim możemy tego użyć w liczbie pojedynczej. Le feu de circulation, feu de signalisation, feu tricolore, ogień trójkolorowy. Czyli możemy zarówno powiedzieć le feu tricolore, par exemple, jak i les feux de signalisation, par exemple. Jako że wszędzie mamy feu, czyli właśnie ogień w liczbie pojedynczej, to jeśli kontekst mówi sam za siebie, możemy po prostu też powiedzieć feu. Je suis au feu. Jestem na światłach. Au feu à gauche. Na światłach w lewo. Après deux cents mètres, au feu, tournez à gauche. Stać na światłach, czekać na światłach to będzie attendre au feu. Ewentualnie attendre au feu de circulation, au feu de signalisation, au feu tricolore. Przechodzimy do ostatniej sekcji na dziś, czyli wyjaśnienie nazewnictwa ulic. Jeśli macie za sobą wycieczkę do Francji i korzystaliście z mapy, to na pewno zauważyliście bardzo różne określenia ulic. Najpopularniejsze to rue, allée, boulevard, boulevard. Możecie też kojarzyć słowa route, autoroute i chemin. Zacznijmy od route. Route oznacza drogę w bardzo uniwersalnym tego słowa znaczeniu. Le terme route désigne généralement une voie de circulation destinée au déplacement des véhicules, des piétons ou des animaux. On est sur la route depuis des heures. Jesteśmy w drodze od godzin, od wielu godzin. On est sur la route depuis des heures. Notre histoire commence sur la route de Paris. I tutaj uważajcie, w drodze do to nie będzie sur la route à. Normalnie jak chcemy podać kierunek, to używamy da, e, a. Tutaj będziemy używać de. Czyli to jest droga paryska, droga ym, Paryża. W ten sposób na to patrzcie, bo de nam wprowadza dopełnienie. Czyli notre histoire commence sur la route de Paris. On est sur la route de Wrocław, par exemple. Autoroute. Autoroute to oczywiście autostrada. Une autoroute, c'est une voie de circulation réservée aux véhicules à moteur, caractérisée par des voies séparées pour chaque direction de circulation. Voie to jest oczywiście pas, des voies séparées pour chaque direction, czyli osobne pasy dla każdego kierunku. Les autoroutes sont conçues pour permettre une circulation rapide et fluide sur de longues distances, souvent en reliant des villes, des régions ou des pays entre eux.
Chemin. Chemin, c'est un itinéraire qui permet de se déplacer d'un endroit à autre. Chemin po polsku to będzie trasa, szlak, ścieżka, droga z punktu A do punktu B. W górach mamy różne chemins, czyli chemin w odróżnieniu chociażby do route jest przeznaczony nie tylko dla pojazdów, ale także dla osób, dla rowerzystów, jeźdźców na koniach. Na przykład sur le chemin, appréciez les montagnes de neige et de vastes prairies. Na drodze, na trasie podziwiajcie góry śniegu i olbrzymie łąki. De vastes prairies. Użycie metaforyczne. Le thérapeute accompagne le patient sur le chemin de la guérison. Le chemin de la guérison, czyli droga do uzdrowienia, droga do zdrowia. Rue. Rue to droga miejska. Innymi słowy, ulica. Une rue est une voie de circulation urbaine bordée de bâtiments. Les rues peuvent varier en taille en fonction de la densité de population et du développement urbain. Czyli cechy charakterystyczne, żeby móc nazwać jakąś drogę y, ulicą, czyli właśnie drogą miejską, une rue, to musi to być w mieście, czy też w jakichś innych zabudowaniach, właśnie otoczone budynkami. Les rues sont généralement utilisées pour la circulation des véhicules, dla pojazdów, des piétons, pieszych et parfois des cyclistes, rowerzystów. Allée, czyli aleja. Une allée est une voie ou un chemin étroit, souvent bordé d'arbres, de buissons, de fleurs ou d'autres plantes. Czyli aleja to można powiedzieć, że będzie droga otoczona przez jakieś rośliny, najczęściej drzewa. I ostatnie określenie boulevard. Boulevard, czyli bulwar. Un boulevard est une voie de circulation urbaine plus large que les rues ordinaires, souvent bordée d'arbres ou d'espaces verts au centre ou sur les côtés. Les boulevards peuvent être conçus pour accueillir une circulation plus dense et offrir un accès facile aux quartiers résidentiels, commerciaux ou récréatifs de la ville.
Przypominam, że przydatne notatki znajdziecie na moim blogu. Polecam, żeby stworzyć sobie samemu kreatywne ćwiczenia, tworząc zdania albo przepisując te zdania, które ja Wam zaproponowałam, tylko nieco je zmieniając. A jeśli podoba Ci się to, co robię, to zapraszam Cię do wsparcia mojej działalności w internecie. Możesz to zrobić oceniając ten podcast, zostawiając komentarz, o ile się da, jeśli na przykład słuchasz na YouTubie, to jak najbardziej się da. Dzięki temu realnie przyczynisz się do wzrostu podcastu Francuski w Dialogach. Zapraszam również na mojego Instagrama, na którym uczę francuskiego niemal codziennie. A teraz czas na drugi odsłuch dialogu. Do usłyszenia za dwa tygodnie. On sera en retard.
T'inquiète, de toute façon, il y aura des publicités.
C'est Emma. Allô?
T'es où? Le film commence dans une minute. On t'attend près de la billetterie.
Je suis désolée, il y avait un énorme bouchon. J'arrive. Et de toute façon, il y a des pubs, donc ça va, on va rien rater.
Tu es en voiture?
Oui, je t'expliquerai après.
Mais c'est toi qui conduis?
Non, non, c'est Lucas. Sinon, on serait déjà mort. Tu vois une place libre quelque part?
Ben non, en fait, c'est toujours plein ici, tu le sais bien.
Et au pire, on va se garer plus loin. C'est vert, chérie. Et change de voie.
Del, laisse-moi conduire tranquillement, s'il te plaît.
T'as raison, désolée. Allô, M? Tu es toujours là?
Vous êtes où exactement?
On passe devant la gare. Selon Google, euh, dans trois minutes, on est là.
Ajoute encore dix minutes pour trouver une place de parking.
Non, ça va, ne sois pas aussi pessimiste. Nous y sommes presque.
Regarde déjà pour le parking.
Oui. Oh, chérie, là. C'est bon, on a une place.
C'est où?
Je sais pas comment s'appelle cette rue. C'est euh, celle parallèle au, au quai Jean Moulin.
Rue Gentil.
Rue Gentil.
Ah, d'accord.
On se gare, on sort et on est sur place dans une minute.
À tout de suite.
Oui, à très vite.